Mmm, jaki pyszny smakołyk przygotowałam, to dla Lili. Taka mała babeczka? Tak, masz bardzo małą. A czemu ja nie dostałem największej? No bo największą babeczkę zatrzymałam dla siebie. Oj, ktoś dzwoni, pójdę sprawdzić. Świetnie! Lany już nie ma, więc możemy spróbować jej babeczki. Wow, smakuje jakoś lepiej niż moja. Ej, co wy tu robicie? To moja babeczka. I nie oszukiwać mi tu, widzę krem na waszych twarzach. Dobra, czas na challenge. Jaki uroczy mały czupa chups. A ja mam takiego ogromnego. A ja dostałem największego. Mam najwięcej szczęścia. Lili, taki malutki lizaczek?
Okay.
No dobra, to zacznę. Zamierzam rozciągnąć przyjemność jedzenia lizaka. Wow, no to jest naprawdę dobre. Ej, Lana, spójrz na nią.
Oh.
Z czego się śmiejecie? Ej, chciałam zjeść to powoli. Czemu patyczek jest już pusty? Porażka. Dobra, kto następny? Teraz ja. Jak mam otworzyć tego czupa chupsa? Wiem. Przepraszam, Mike. No dobra, próbuję. Wow. No rewelacja. To jest takie pyszne. Ale jak mogę zjeść go szybciej? Wiem. Mogę roztopić lizaka, a potem zjeść go w mgnieniu oka. Mam tu akurat palnik. No to roztapiamy. Wow, ale fajnie to wygląda. Płynny lizak musi być pyszny. Przekonajmy się. No to zaczynam. Słomka i jedziemy. O rany, jest nawet lepszy niż zwykły czupa chups. Oj, sorki. Jeszcze raz nie chciałam. Jedz już swojego czupa chupsa. No i zjem. O rany, jest taki wielki i mega ciężki. Pomocy! Ech, to nie działa. Mam pomysł. Zawsze noszę ze sobą młotek, więc w końcu pora go użyć. Połamię lizaka na mniejsze kawałki, żeby łatwiej było go zjeść. No i świetnie! Teraz możemy zajadać się tymi pysznościami. O rany, to takie dobre! A może wepcham do buzi wszystko naraz? Mam butelkę Coca-Coli. Myślę, że jest nawet duża. Chcę jej jak najszybciej spróbować. Moja jest super mała. Ojejku, no mikrus. Lili, pomyliłaś się, bo największa butelka jest u mnie. To zdecydowanie mój rozmiar. Ojej, Lana, twoja buteleczka jest milion razy mniejsza. Mike, nie chcę z tobą gadać. Po prostu wypiję teraz moją kolę i tyle.
Ojej, to syrop! Jest taki słodki. Mmm, to jest takie dobre. Co, już koniec? Świetnie. To znaczy, że mogę zacząć pić moją kolę. Mmm, rewelka. Dawno nie jadłam takich pyszności. Ojej. I jeszcze troszkę. Mmm, palce lizać. Mogłabym to jeść bez końca. I co, to już wszystko? Coś chyba jest tam na dnie. Spróbuję to wyciągnąć palcem. O kurczę! Mój palec utknął w butelce. Potrzebuję waszej pomocy. Lana, Lili prosi nas o pomoc. Wchodzisz w to? No jasne! I nawet wiem, co zrobić. Mam tu butelkę oleju. Na pewno pomoże wyciągnąć palec Lili z butelki. Polewamy olejem. I voilà! Nie dziękuj. No skoro wszyscy są uratowani, to mogę zacząć pić moją słodziutką kolę. Zaraz spróbuję tych pyszności. Ojej, największa porcja jest taka ciężka. O rany, dziewczyny, będę pił tę kolę chyba przez rok. Mmm, to jest takie dobre. Końca nie widać. Fu, Mike. Jesteś cały brudny. No i co z tego, było pyszne. Ojejku, jaka mała pizza. A moja jest taka duża. To ja mam super dużą pizzę. W końcu mi się poszczęściło z dużym posiłkiem, hurra! Kurczę, a kiedy mnie się poszczęści? Dobra, zacznę jeść. Lecimy z tym. Mmm, jaka pyszniutka. Ojej, palce lizać. No już skończyłam. Mike, kontynuuj. Niech się chwilę zastanowię. O właśnie, wpadłem na genialny pomysł. Zwinę ją w rulonik. O tak. To będzie wygodne, szybkie i niesamowicie smaczne. Uwielbiam pizzę. Jestem gotowy zjeść ją całą naraz. Właśnie w ten sposób. Skończyłem. To był obłęd. Lana, teraz twoja kolej. Tak, tak, teraz ja. Już mi ślinka cieknie, żeby zacząć jeść. Ale najpierw chcę poskładać wszystkie kawałki, żeby zjeść je naraz. Właśnie tak. O, to super pomysł! Teraz to wszystko obrócę, żeby łatwiej było mi to ugryźć. Wow, no to wygląda niesamowicie. I smakuje bombowo. Ojejku, palce lizać. Zjadłam kilka kęsów i już jestem padnięta. Lana, dasz radę! Jeszcze jeden gryz. Lana, Lana! Na bank zjesz całą pizzę. Otwórz szeroko buzię, no dalej. O, skończyłam. Dzięki za wsparcie. Super, brawo, gratulacje.
Kurczę, jaka mała tabliczka czekolady do bani. A ja dostałem średnią czeksę. Super, podoba mi się. A ja mam ogromną tabliczkę czekolady. Kto chce być pierwszy? Lili, zaczynaj. Właśnie przyszedł mi do głowy fajny pomysł. Chcę przedłużyć chwilę delektowania się czekoladą, więc przyniosłam dziecięcą kuchnię. Zrobię sobie gorącą czekoladę, będzie bardzo pyszna. Potrzebuję tylko mleka. A teraz to wszystko rozpuścimy i za chwileczkę będziemy się delektować tymi pysznościami. Gotowe. Wszystko przelewamy do małego kubeczka. No wow, to wygląda pysznie. Próbuję. O rany, ludzie! To jest fantastyczne! Mmm, pyszka. Co? To już koniec? Kurczę. Kto następny? No to teraz moja kolej. Wreszcie mogę się w pełni nacieszyć słodyczami. Mam taką smaczną tabliczkę czekolady. Zjadłem ją w trzy sekundy. No i spoko, w końcu moja kolej na delektowanie się czekoladką. Mam największą, więc będę jadła ją troszkę dłużej. Ale najpierw ułożę wszystkie kosteczki, żeby łatwiej było mi to gryźć. W sumie to mam pomysł. Mogę przecież z tego zrobić czekoladowy domek. No to jedziemy. Jedna czekoladka, druga. I mamy już ściany. A jak wam się podoba mój czekoladowy dach? No to próbuję. Nigdy w życiu nie jadłam tyle czekolady. O rany, to jest takie dobre. Zastanawiam się, kiedy po takiej porcji będzie mi się chciało znowu zjeść czekoladę. Mmm, rewelka. To prawdziwy odlot. Polecam każdemu. Mmm, no nie mogę się opanować. Ta czekolada jest taka dobra. Skończyłam. Brawo, brawo. O jacie, gigantyczne ciastko Oreo, moje ulubione. Ja mam zwykłe. A ja mam najmniejsze Oreo na świecie. I jakoś tak dużo mleka, no ale próbuję. Mmm, mleko smakowało dobrze, ale nie poczułem zbytnio Oreo. Skończyłem. Lana, teraz ty.
Okay.
No dobra, to próbuję. Pachnie niesamowicie. I tak też smakuje. Zanurzamy w mleku. O kurczę, upuściłam ciastko. Nie szkodzi, po prostu to wypiję. Mmm, jakie dobre. Ale gdzie jest ciacho? Czy ja je zjadłam? Ojej, jest na dnie. No wyłaź. O, tutaj jest. Wow, Oreo namoczone w mleku jest jeszcze lepsze. Rewelka. No kto tam dalej? Została tylko Lili. Tak, zaraz zjem moje gigantyczne Oreo, ale mam jakoś tak mało mleka. Nie mogę nawet zanurzyć w nim ciastka. No dobra, spróbujmy bez mleka.
Wow, jakie pyszne! I to nawet bez mleka. Chcę spróbować nadzienie. Mike, przytrzymaj mi ciastko. Mmm, jakie dobre! Pyszniutkie! Ej, stać! To moje Oreo, nie podzielę się. Zjem wszystko sama. Uwielbiam te ciastka, więc są moje i tylko moje. Nie dam nikomu innemu nawet okruszka. Ojej, co za uczta! Takie szczęście mnie dzisiaj spotkało. Uff, ostatni kęs. I koniec!